Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.
Cześć, dzień dobry. Z tej strony Kasia Depa, ty słuchasz Biżuteryjnych Historii, podcastu o biżuterii i magicznym świecie jubilerstwa. Dzisiaj spotykamy się po raz 13 w wyjątkowej kwietniowej serii poświęconej diamentom. Dla przypomnienia, każdego dnia aż do końca miesiąca przygotowałam dla Ciebie niezwykłe historie, fascynujące legendy, a także praktyczne diamentowe wskazówki, jak się właśnie odnaleźć w świecie diamentów. Odcinek jest publikowany codziennie. I dzisiaj zapraszam Cię do odsłuchania odcinka o czarnych diamentach. Czym są i co sprawia, że są wyjątkowe. Czarne diamenty, znane również pod nazwą carbonado, to jedna z najbardziej intrygujących i tajemniczych kamieni szlachetnych w świecie jubilerstwa. I mówię tutaj o naturalnych czarnych diamentach, które są naturalnie czarne. To jest ważne, bo w dalszej części odcinka dowiesz się, dlaczego rozróżniam właśnie czarne diamenty na naturalnie czarne i czarne. Czarne diamenty przez wiele lat pozostawały w cieniu swoich bezbarwnych odpowiedników. Były niedoceniane, często pomijane, a nawet wykluczane z wysokiej klasy biżuterii. Dzisiaj sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Czarne diamenty przeżywają swój wielki renesans, zachwycając zarówno projektantów, jak i klientów, którzy szukają czegoś naprawdę oryginalnego. Na rynku są dostępne czarne diamenty, które są przygotowywane w odpowiedni sposób. Zazwyczaj są po prostu wygrzewane. Stąd też to, co powiedziałam wcześniej. Są czarne diamenty naturalnie czarne, a są także diamenty, które są po metodzie poprawiania, czyli są po procesie poprawiania, czyli były diamenty, które nie były czarne, a stały się czarne. Po prostu są to diamenty poprawiane. Natomiast jest to tak popularny proces powstawania czarnych diamentów, że po prostu prawie 98% diamentów czarnych na rynku jest poprawianych. To, co wyróżnia czarne diamenty, to ich niezwykle głęboki, aksamitny czarny kolor, który nie przepuszcza światła. Czarny diament pochłania światło, nadając kamieniowi niemal hipnotyzującą matowość. I w przeciwieństwie do klasycznych diamentów, których blask opiera się na grze świateł, na przejrzystości, na tym, jak się światło odbija w kamieniu, uroda czarnych diamentów tkwi właśnie w ich tajemniczości i surowej sile wyrazu. To kamienie, które nie błyszczą w oczywisty sposób. Przyciągają spojrzenia swoją nieprzeniknioną głębią i gwarantuję, czarny kamień przyciąga uwagę, przyciąga spojrzenia. Tak na marginesie Mam swoją markę biżuterii z węglem kamiennym i o ile węgiel kamienny zdarza mi się szlifować właśnie na fasety, to prowadzę tą markę już ponad 10 lat i wiem, że biżuteria z czarnym kamieniem, a węgiel jest czarny, naprawdę, naprawdę przyciąga spojrzenia. Wracając do diamentów, a ich ciemna barwa wynika z obecności ogromnej liczby drobnych inkluzji. Najczęściej są to inkluzje zbudowane z grafitu, hematytu, pirytu lub innych minerałów. I nagromadzenie tych mikroskopijnych struktur sprawia, że kamień jest całkowicie nieprzejrzysty i przybiera czarny kolor, niemal o metalicznym połysku. I co ciekawe, czarne diamenty są bardziej porowate i ziarniste w strukturze niż inne jakby odmiany, co czyni te diamenty trudniejszymi w obróbce i wymusza na szlifierzach zastosowanie specjalnych technik szlifu. Diamenty carbonado zostały odkryte po raz pierwszy w XIX wieku. Diamenty carbonado, czyli naturalne czarne diamenty. I te diamenty zostały odkryte niemal równocześnie w dwóch miejscach. W Brazylii i w Republice Południowej Afryki. I przez dekady nie postrzegano ich w ogóle jako materiału jubilerskiego. Wręcz przeciwnie. Diamenty czarne trafiały głównie do przemysłu jako narzędzia tnące i ścierne, ponieważ dalej miały swoją właściwość jako najtwardszy kamień, tak? Jak najtwardszy minerał. Ich odporność mechaniczna była wręcz idealna do wiercenia i do szlifowania. Dopiero w drugiej połowie XX wieku zmieniło się postrzeganie czarnych diamentów. Początkowo stopniowo, a potem niemal lawinowo. Ich surowa estetyka, oryginalność i kontrast wobec tradycyjnych białych diamentów przyciągnęły uwagę projektantów mody, biżuterii oraz gwiazd show biznesu. Moda na czarne kamienie wpisywała się idealnie w estetykę rockową, alternatywną i nowoczesną. A z czasem czarne diamenty zaczęły się pojawiać także w kolekcjach luksusowych marek. Są zestawiane z białym złotem, platyną czy nawet kolorowymi kamieniami. Prawdziwy jednak przełom w świadomości szerszej publiczności nastąpił jednak w 2010 roku, stosunkowo niedawno, kiedy była premiera filmu Seks w Wielkim Mieście 2. W jednej ze scen Carrie Bradshaw otrzymuje pierścionek zaręczynowy z czarnym diamentem. I to był gest, który miał symbolizować jej nieklasyczny charakter. Ten moment stał się przełomowy właśnie dla czarnych diamentów. Ten moment zainspirował tysiące kobiet i mężczyzn do szukania alternatywy dla tradycyjnych pierścionków zaręczynowych i biżuterii ślubnej. Od tego momentu czarne diamenty zyskały status ikony nowoczesnej elegancji. Dla tych, którzy kochają luksus, ale pragną się wyróżnić. Coraz częściej wybierane są jako kamienie centralne w pierścionkach zaręczynowych, sygnetach, kolczykach czy minimalistycznych naszyjnikach. Często łączone są także z białymi lub przezroczystymi diamentami, tworząc wyrafinowane kompozycje kontrastów i struktur. Diamenty czarne wybierają osoby, które pragną wyrazić siebie. Niekoniecznie przez klasykę, ale przez coś nieoczywistego, niebanalnego i silnego w wyrazie. Estetyka czarnych diamentów doskonale pasuje do współczesnych trendów, minimalizmu, nowoczesnej architektury formy, a także monochromatycznych palet barw.
Carbonado to jest nie tylko wyjątkowy materiał jubilerski. Czarne diamenty do dziś budzą również ciekawość naukowców i geologów, bo ich pochodzenie nie zostało jednoznacznie wyjaśnione. Jedna z teorii zakłada, że diamenty carbonado mogą mieć pozaziemskie pochodzenie, a ich unikalna struktura mogła powstać w wyniku uderzenia meteorytu lub eksplozji supernowej miliardy lat temu. Choć wciąż to hipoteza, to dodaje tylko tajemniczości tym już i tak niezwykłym kamieniom. Czarne diamenty to kamienie z duszą, charakterem i ciemnym blaskiem, który hipnotyzuje i inspiruje. Od przemysłu po czerwony dywan, od niedocenianych minerałów po symbol nowoczesnego luksusu, carbonado przeszły naprawdę długą drogę, by dziś królować w świecie biżuterii jako wybór dla tych, którzy nie boją się być inni. Ja osobiście lubię czarne diamenty, szczególnie połączone z czarnym rodem albo z białymi diamentami, gdzie właśnie białe diamenty błyszczą. Czarne diamenty wyglądają też wyjątkowo w połączeniu z szarymi diamentami. I to wszystko na dzisiaj. To wszystko, jeżeli chodzi o odcinek, który przygotowałam na dzisiaj odnośnie czarnych diamentów. Bardzo dziękuję za wysłuchanie odcinka. Jeżeli podobał Ci się odcinek, proszę o mikro wsparcie, śmiało udostępnij dalej, daj znać innym. Czekam również na pytania. Jak zwykle proszę zostaw je w komentarzu pod odcinkiem. A na Instagramie są nowe, wyjątkowe grafiki, które uzupełniają treść odcinków. Bardzo dziękuję jeszcze raz za wysłuchanie odcinka i do usłyszenia jutro.
Earborne Media.
Produkcja oryginalna Earborne Media.